Napięcie w Pałacu Kensington narasta, a w centrum uwagi znajdują się książę William i księżna Kate. Z informacji ujawnionych przez Scottish Daily Express wynika, że coraz większa frustracja ogarnia pracowników związanych z ograniczoną aktywnością publiczną pary królewskiej. Mimo że książę i księżna cieszą się sympatią ze strony opinii publicznej, wśród personelu pałacowego da się zauważyć narastające niezadowolenie. Pracownicy kancelarii coraz głośniej wyrażają swoje zniecierpliwienie, twierdząc, że cierpliwość wobec pary zaczyna się wyczerpywać. Wydaje się, że głównym powodem tego stanu rzeczy jest fakt, że książę William, unikając zagranicznych wyjazdów publicznych, nie angażuje się w międzynarodowe relacje, co może ograniczać jego wpływy oraz zasięg działań. Interwencja króla Karola trzeciego, który musiał przekonywać Williama do udziału w ceremonii pogrzebowej papieża Franciszka w Watykanie, nadaje sprawie dodatkowego wymiaru. Księżna Kate również nie jest wolna od krytyki. Już przed pojawieniem się problemów zdrowotnych niektórzy postrzegali ją jako osobę, która rzadko podejmuje obowiązki publiczne. Część pracowników nadali jej nawet przydomek Royal Part-Timer, co sugeruje, że jej aktywność jest znacznie ograniczona. Mimo że para często podkreśla, jak wielkie znaczenie mają dla nich rodzina i dzieci, zdaniem niektórych współpracowników, ich obowiązki powinny mieć pierwszeństwo w codziennej działalności. Obawy dotyczące przyszłości wizerunku całej rodziny królewskiej stają się coraz bardziej palące, zwłaszcza jeśli książę William i księżna Kate nie zdecydują się na zmianę swojego podejścia do zobowiązań publicznych. Jak informuje The Telegraph, doradcy oraz współpracownicy wyrażają obawy o przyszłość całej instytucji królewskiej. Komentatorzy zwracają uwagę, że para jest pod rosnącą presją, aby zaangażować się bardziej aktywnie w życie publiczne. Najbliższe miesiące mogą okazać się kluczowe dla ich decyzji i przyszłości ich działalności. Takie zawirowania mogą wpłynąć nie tylko na parę, ale również na całą rodzinę królewską, która zmaga się z wyzwaniami, jakie niesie współczesność. Niespotykana dotąd presja, ciążąca na księżnej i księciu, może wymusić na nich redefinicję ich roli oraz nowych strategii zaangażowania w życie społeczne. Warto śledzić te zmiany, ponieważ mają one istotne znaczenie dla postrzegania brytyjskiej monarchii w X X wieku.